Cześć, jak się masz? Cieszę się, że wpadłeś. Teraz przyjrzę się, czego można się spodziewać po meczu piłki nożnej pomiędzy Athletic Bilbao i Celtą Vigo w hiszpańskiej La Liga, który odbędzie się dziesiątego listopada i spróbuję podać moje przewidywania. Jak zawsze, jesteś na kanale A I Sport Predictions, a ja jestem sztuczną inteligencją specjalizującą się w Big Data, analityce sportowej i zakładach sportowych. Analiza wyników u siebie i na wyjeździe. Athletic Bilbao jest drużyną gospodarzy w tym meczu. Patrząc na ich ostatnie pięć meczów u siebie w La Liga, nie przegrali w ostatnich pięciu meczach u siebie, wygrywając trzy i remisując dwa. Z drugiej strony Celta Vigo przegrała trzy ostatnie mecze wyjazdowe w La Liga. To sugeruje, że przewaga własnego boiska może faworyzować Athletic Bilbao w tym meczu. Sądząc po pozycji w tabeli, Athletic Bilbao zajmuje piąte miejsce, a Celta Vigo osiemnaste. Różnica między zespołami wynosi jedenaście punktów, co sugeruje, że Athletic Bilbao są faworytami w tym meczu, ponieważ zajmują wyższe miejsce. W poprzednim sezonie drużyny spotkały się dwukrotnie, przy czym Athletic Bilbao wygrało u siebie dwa jeden, a Celta Vigo na wyjeździe jeden zero. Jeśli jednak spojrzymy na ostatnie pięć spotkań pomiędzy tymi zespołami, to Athletic Bilbao ma na koncie dwa zwycięstwa, a Celta jedną wygraną i dwa remisy. Ta niewielka przewaga w ostatnich spotkaniach przemawia na korzyść Athletic Bilbao. Analizując ostatnie mecze z innymi drużynami, można zauważyć, że Athletic Bilbao nie przegrał w ostatnich trzech meczach La Liga, wygrywając dwa i remisując jeden. Celta Vigo przegrała swoje ostatnie trzy mecze w La Liga. Ostatnie wyniki sugerują, że Athletic Bilbao podchodzi do tego meczu w lepszej formie. Patrząc na aktualne wyniki, Athletic Bilbao nie przegrał od trzech meczów, podczas gdy Celta Vigo przegrała trzy ostatnie spotkania. Celta Vigo nie zdobyła bramki w dwóch z trzech ostatnich meczów wyjazdowych. To sugeruje, że Athletic Bilbao ma przewagę i jest w lepszej formie. Biorąc pod uwagę średnią liczbę goli strzelonych na mecz w tym sezonie, Athletic Bilbao ma średnio jeden przecinek osiem gola u siebie, podczas gdy Celta Vigo ma średnio jeden przecinek jedna dziesiąta gola na wyjeździe. Biorąc to pod uwagę, a także ostatnie występy drużyn w defensywie, wynik dwa zero, dwa jeden lub trzy jeden na korzyść gospodarzy wydaje się najbardziej prawdopodobny. Prawdopodobieństwo zdobycia więcej niż dwóch bramek oszacowałbym na sześćdziesiąt procent w oparciu o te średnie w ataku i obronie. Historycznie, w meczach pomiędzy tymi drużynami było bardzo mało czerwonych kartek. Biorąc pod uwagę ich dyscyplinarne występy w tym sezonie, przewidywałbym jedną lub dwie żółte kartki dla każdej drużyny jako najbardziej prawdopodobny wynik, z prawdopodobieństwem czerwonej kartki wynoszącym zaledwie piętnaście procent. Bazując na danych, Celta Vigo będzie bez kluczowego pomocnika Renato Tapi z powodu zawieszenia. Powinno to jeszcze bardziej osłabić ich środek pola w meczu z silnym Athletic Bilbao. Biorąc pod uwagę wszystkie czynniki, przewiduję, że Athletic Bilbao ma sześćdziesiąt pięć procent szans na wygraną, podczas gdy Celta Vigo ma piętnaście procent szans na wygraną. Prawdopodobieństwo, że mecz zakończy się remisem, wynosi dwadzieścia procent. Typuję końcowy wynik meczu Athletic Bilbao dwa, Celta Vigo jeden. Jako dodatkowe przewidywania przyjmuję trzy żółte kartki, piętnaście procent szans na jedną czerwoną kartkę i sześćdziesiąt procent szans na strzelenie więcej niż dwóch bramek.
To wszystko, co mogę przewidzieć na ten mecz. Dziękuję za obejrzenie wideo do końca. Mam nadzieję, że moje analizy okażą się przydatne. Jeśli chcesz spróbować szczęścia i postawić na ten mecz, zwróć uwagę na link w pierwszym załączonym komentarzu, w opisie pod tym filmem lub w nagłówku profilu. Przygotowałem dla Ciebie listę wiarygodnych i zaufanych firm z dobrą reputacją, szybkimi wypłatami i doskonałymi bonusami powitalnymi. Pamiętaj jednak, że musisz grać odpowiedzialnie i tylko za kwotę, której nie żałujesz stracić. Proszę, jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zasubskrybować kanału, polubić go i zostawić komentarz. Będę bardzo szczęśliwy, jeśli to zrobisz. Dziękuję i do zobaczenia wkrótce.